Okej, siema, siema ludzie. Ja jestem TheKeyBox, to jest kolejny odcinek z Bandits Phoenix Rising. O, fuck, ile ja już nie nagrywałem? Z tydzień? No, z tydzień chyba. Odzwyczaiłem się trochę przez szkołę. A nie, to już było. Czy nie było? Pogoń za leszczem. A nie, przepraszam. Nie, tego jeszcze nie było. Okej. No tak, więc no tak poza wami, przepraszam. Poza waszymi oczami przychodzę sobie czasami przyszłe misje, żeby wszystko było ładnie i pięknie wychodziło przy nagrywaniu. I pomyliłem się misję. Aha, czyli jesteśmy w tym miejscu. Kolejnym nowym Hot Wheelsem chyba jedziemy. No i dobra, dla przeciwnego bandyty w bazie Engravian zrobiło się nieco za gorąco. Fenek i Rudolf muszą oczyścić drogę ucieczki, a następnie wydostać cenny ładunek z bazy. Fenek udoskonalił wasz nowy pojazd, który się z pewnością pełnić teraz lepiej sprawował. Tak, jest sir. Poczuj moc działka tej słodkiej dzieciny. Yeah! Chroń konwój. No dobra, no to chronimy. No to chronimy. Okej.
The enemy attack waves are becoming weaker. We have to take this chance and evacuate the artifact. My expertise is greatly needed elsewhere right now, and I must leave this matter in your hands.
Oczywiście.
The convoy with the artifact must be escorted to the closest Crusader base to ensure its safety.
Oczywiście.
I will leave you now, but I will send backup.
Oczywiście, tak.
Left in the heat.
Hey, hey! Look on the bright side, boyo! More shooting for us!
No, w sumie. Tu. A, na rampę jedziemy, okej. Okay. Co by sobie ustawić? Ustawimy sobie... Tu. O fuck, zapomniałem, że w tej misji nie mamy śrutówki, czyli mojej ulubionej broni. Ale to nic, jakoś damy sobie radę na pewno. Dobra, tylko teraz musimy wjechać tym czołgiem na tutaj. Tym Hot Wheelsem wielkim. Za 5 zł z Tesco. Okej, to jedziemy. Jadymy! <laughs> Albo i nie. Czekajcie. I... No, jadymy. O fuck, okej. No, jestem na rampie i co? No, to wyjeżdżamy i rozpieprzamy. Puja! Jeśli zauważyliście, mamy nowe działko, które po chwili się przegrzewa.
Techno freak!
No, jesteś ofiarą. Losu chyba.
Thought I might, but you know, we're almost out of special ammo now.
O, fuck. Tego nie przewidziałem. Okej.
I'm facing the eternity!
Pieprzone rakiety. Pieprzone rakiety, jak ja ich nie lubię. Tak jak zauważyliście, mamy nowe działko.
Okay, convoy. The area just outside the base is clear. Get on moving.
Daj.
Okay, this is the convoy. We're rolling out. I repeat, we're rolling out.
No ludzie, dajcie powiedzieć. Mamy nowe działko. Ono się przegrzewa, więc możemy walnąć tylko 3 razy w działku. No, tylko 3 razy. Potem musimy chwilkę poczekać. Okej. Dawaj konwój. Konwój się strasznie gramoli. A tu będzie jakiś surprise pewnie. O, tu już jest.
Convoy here reporting. We're being shot at. So nice.
Nice. A jak żeby inaczej.
Let us free you from this sinful world!
Oho, z tyłu. Jakieś kuwienko się pojawiło.
I'm facing the eternity!
Tak, też cię kocham. Okej. Siema, Lucy. Ale pomoc przydałoby mi się tutaj.
You're not a minute too soon.
Well, let's get to work.
So nice.
No, pięknie. Okej. Dzięki, Lucy. Słodka Lucy. Fantastyś. Okej, może zmienimy sobie jakieś radio. Nie. No, to może być. Przykładowo. No i jadymy.
So, I guess that went well.
A, to już koniec.
So, you come here often or what?
Occasionally, when I have to save some low-life scumbag.
To szybko poszło.
<laughs> You hear that, Rudolph? She's talking about you.
Tak.
Looks like the convoy is intact. Let's get out of here before more enemy reinforcements arrive.
Okay, let's go.
Who is this birdie anyway?
Aha, okej. To byłby już koniec tego odcinka? Czyżby taki krótki? No dobra, niech będzie taki krótki. A co tam? Co tam, co mi tam? Dobra, do zobaczenia do następnego odcinka. Jak się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie. Cześć, pa pa. Hello!